Hejka, witajcie kochani. To będzie taki nietypowy film, dlatego że siedziałam i tak, jestem w trakcie robienia paznokci. Yy, może na Instagramie powiem, co dzisiaj mam tutaj na pazurkach. Tak one w tej chwili się prezentują i tak te dwa są krótsze. Niestety bardzo długo one mi rosną i tak jak tutaj macie porównanie do tej dłoni, tak ta dłoń właśnie cały czas sobie odrasta. Ja jakoś tak bardzo mocno nie przywiązuję do tego wagi, bardziej robię te paznokcie, żeby sobie wzmocnić, żeby te dłonie wyglądały tak ładnie, schludnie i też żebyście Wy na filmach mieli, <laughs> mieli taki ładny efekt. Ale tak, kochani, siedziałam, właśnie robiłam te paznokcie i mówię, kurczę, dawno tak o do Was nie mówiłam, dawno nie usiadłam, nie rozmawialiśmy i nie dzieje się dobrze ostatnio, naprawdę i w przestrzeni internetowej nie dzieje się dobrze i teraz, wiecie, w polityce grzmi, mamy wybory w niedzielę, wszyscy się przepychają i niektórzy twórcy, bo ja gdzieś tam w świecie internetu bardziej oglądam te statystyki, patrzę na analizy, youtuberzy czy instagramerzy, którzy mają większe dojścia do ludzi, wstawiają ankiety, potem wstawiają te wyniki. No i gdzieś tam jest perspektywa jakichś zmian. Jestem ciekawa, co wy myślicie na temat tych zmian, czy, czy w ogóle przywiązujecie do tego wagę, czy jest wam to obojętne, ale pamiętajmy, że marudzić możemy w momencie, kiedy zagłosujemy, a tak naprawdę ja uważam, że osoba, która nie pójdzie nawet, wiecie, na wybory, no to nie ma prawa głosu, sama sobie go odbiera. A po co? Pamiętajmy, że każdy głos ma znaczenie. No i właśnie, to tak jakoś przyczynia się, wiecie, jak tu się dzieje źle, tu się dzieje źle, partie zamiast pokazywać, jakby oferować nam coś konkretnego, pokazywać wachlarz swoich możliwości, to obrzucają się wzajemnie błotem i tak naprawdę <laughs> niewiele z tego można wyciągnąć. No i dzisiaj y, mamy piątek. Jak widzicie, ja wyglądam jak śmierć, czuję się jak śmierć, jak chodzące zwłoki. Co prawda sporo mi się udało już ogarnąć, jest godzina czternasta dwadzieścia. Ja za chwilę zrobię tą drugą dłoń i tak naprawdę nie ruszałabym tych paznokci, ale niestety dwa paznokcie mi same zaczęły odchodzić. Nie mam tej bezkwasowej, jak to się mówi, nie bazy, no w każdym razie jest taki specyfik, który się nakłada i wtedy ta trwałość paznokci jest trochę lepsza. Niestety mi się wylało całe opakowanie, no i nie mam, muszę w ogóle zrobić zamówienie z Indigo, właśnie chcę zrobić zamówienie, bo kończy mi się moja baza. Nie, przepraszam, kończy mi się mój top. Top. Bazy mam, a nie mam topu właściwie, więc tutaj już tą dłoń będę robić na oparach.
A ja staram się w ogóle robić, wiecie, tą krzywą i tak dalej. Ktoś ostatnio mi się pytał właśnie, czy ja chodzę gdzieś na paznokcie, czy sama sobie robię. Nie, ja, ja robię sobie sama w, tutaj w zaciszu domowym. Co prawda bardzo mało mam już lakierów, więc przy okazji zamówienia tej, tego topu, cały czas myślę o bazie, a bazę mam, tego topu właśnie chciałabym sobie wybrać nowy kolorek i widziałam jak taki fajny w ogóle tego sezonu, sherry coś tam, tylko kurczę, ja się zawsze boję takiego koloru, bo wiecie, te kolory takiej czerwieni, wina są takie już mocno zobowiązujące i tak. No teraz właśnie sobie zrobiłam, bardzo dawno nie miałam syrenki na dwóch kolorach i powiem Wam, że fajny efekt to dało, taki trochę inny. Może mało jesienne są moje paznokcie, ale ja w tych kolorach bardzo dobrze się czuję. I ja mam taki, wiecie, kontrast. Z jednej strony takie kolory, a z drugiej strony właśnie takie mocne róże, mocne czerwienie. No Hot Crush z No Naila to jest moja ulubiona czerwień i też często pytacie, więc właśnie Hot Crush to jest No Nail i no. Ale tak generalnie z No Naila już teraz powoli odchodzę, bo jakby jakość tych lakierów nie do końca mi odpowiada. W każdym razie, kochani, do czego dążę, to to, że ten taki słabszy mood plus to takie bardzo nagłe przejście, wiecie, z temperatury dwadzieścia pięć nagle do dziesięciu i nawet mniej nocami, to bardzo mi się mocno udzieliło i oprócz tego, że zdrowie mi się posypało, Kuba też od poniedziałku w domu, no to tak jakoś, wiecie, jestem taka mocno rozlazła. Potrzebuję, potrzebuję Was. Potrzebuję słów wsparcia, potrzebuję kopa do działania. Już wiem, <laughs> to we vlogu też wspomniałam, jakby ktoś zaczął pisać, że może, może powinnam udać się do jakiegoś specjalisty, psychologa, psychiatry czy kogoś takiego. Tak, tak, dostałam skierowanie, no ale niestety na N F Z nie ma takiej możliwości, <laughs> żeby się zapisać, o czym też we vlogu Wam powiem w niedzielę. Ten film w ogóle miał, on nigdy nie miał powstać, ja po prostu, wiecie, siedziałam, robiłam, mówię, kurczę, muszę z Wami chwilę pogadać, czy Wy też tak macie, czy Was też to teraz dojechało, jak Wasza głowa w tych takich, no, cięższych chwilach. Osoby, które obserwują sytuację z Pandora Gate, jaka jest Wasza opinia? Uważam, że w ogóle rodzice, rodzice, ludzie, którzy mają dzieci, no, powinni zainteresować się tematem, dlatego że to dotyczy dzieci, to dotyczy dziewczynek. Już w tej chwili za chwilę wychodzą kwestie też chłopców yy, homoseksualnych. No, problem jest naprawdę na szeroką skalę i nie możemy być, wiecie, znieczuleni na te tematy, nie możemy tego unikać, bo niestety, ale no, świat idzie tak do przodu, że w tej chwili dzieci mają komputery, mają konsole, mają wszystkie nośniki.
No i będą miały styczność z influencerami, z youtuberami. Ja też sobie nie zdawałam sprawy, że wiecie, można w ten sposób wykorzystywać, manipulować. Ale to ponoć tak jest, że jak samemu każdego mierzy się swoją skalą, dlatego ja po komentarzach dokładnie wiem, z kim mam do czynienia. I to tak jest, że bardzo często pisząc jakiś komentarz dajemy świadectwo sami o sobie, ale to ja już mówiłam milion razy i nie tylko ja, wielu twórców na ten temat trąbiło i też wielu takich największych, co lepsze, w ogóle nie wchodzi w tematy. Jak ktoś ma jakiś problem, to tylko dają zdawkową odpowiedź, oświadczenie i tyle. I nara. No, więc tak to właśnie wygląda, dlatego jestem ciekawa, co wy myślicie. Miałam też takie wahania na temat bycia tutaj dalej. Dostałam i bardzo dziękuję za wiadomości wspierające mnie, za, słow-, za miłe słowa na Instagramie, bo tu akurat o Instagramie mówię. No bo na YouTubie rzadko kiedy ktoś wspomina, że jest gorzej, ale ja jestem takim samym człowiekiem jak wy, mam gorsze i lepsze chwile i tak naprawdę staram się dla Was być jak najbardziej optymistyczna i taka dająca energii, motywacji, ale też są takie momenty jak dziś, gdzie wiecie, budzę się z całym gardłem zawalonym, że nie mogę słowa powiedzieć, yy, a wiem, że muszę, muszę, no nie mam innego wyboru, nie mogę wziąć telefonu, nie mogę powiedzieć halo, dzień dobry, jestem chora, nie przyjdę dzisiaj do pracy i generalnie zajmijcie się całym moim życiem, bo ja dzisiaj nie wstaję, no nie mam takiej możliwości, wielu z Was nie ma takiej możliwości i nie jest tutaj to kwestia żalenia się, tylko po prostu pokazuję Wam, że jestem takim samym człowiekiem jak Wy, który ma gorsze i lepsze chwile. I niestety y, czasem dojeżdża mnie kwestia tego, że czuję się niedoceniona, że są rzeczy, które, wiecie, robię już w tej chwili tak o, dla siebie i o nich nie mówię. Może kiedyś y, powiem Wam o rzeczach, które zaczęłam od niedawna robić i czy mi pomagają. Tak, bo kiedy jest już jakiś tam problem z tym, żeby, jeśli jestem zdrowa, jeśli, żeby wstać, żeby ogarnąć, żeby zrealizować plan, który gdzieś tam wcześniej sobie ogarnęłam, zaplanowałam, no to wiadomo, że coś jest nie tak, więc trzeba działać. A jak widać, służba zdrowia i tak dalej nie pomaga. Tak, możecie mi napisać, możesz iść prywatnie. Oczywiście, że mogę. Muszę mieć na to najpierw fundusze, żeby iść prywatnie.
No i tak wygląda żyćko i na pewno nie tylko moje, ale wiele z Was ma dokładnie taką samą albo podobną sytuację. Więc kochani, wspierajmy się wzajemnie, doceniajmy to, co mamy, yy, napędzajmy się pozytywnie, uśmiechajmy, kochajmy wzajemnie, spędzajmy jak najwięcej czasu w gronie najbliższych. I tak, tak właśnie uważam, że powinno być. Nie wiem, ja mam jakąś taką potrzebę yy, pogadania z Wami i czekam na Was w komentarzach. Pa, pa!